Dzień dobry, z tej strony Pocket i tutaj mamy unboxing paczki, którą sobie zamówiłem. Ale my otworzymy ją w inny sposób niż nożyczkami czy czymś. Użyjemy promienia laserowego z laserowego pilota, żeby to zadziałało. O, musiałem za słabo strzelać. Jeszcze raz. O! I to tu znaleźliśmy w niej komiksy. Super. Bo zamówiłem sobie. Już wam pokażę jakie. Małe cięcie. I pierwsze, co możemy znaleźć, to darmówka. DC Essential Graphic Novels Free. Czyli prawdopodobnie możemy znaleźć informacje o seriach wydawniczych, jakie DC może dać. Więc ciekawe. Naprawdę ciekawe. Jest historia Flasha, gdzie Wally West walczy z Barrym. W pewnym sensie walczy. Znaczy informacje. O tym, co jeszcze wydają. O, seria z Batman. Jedna z lepszych postaci teraz. O, Batman vs. Deathstroke. Ziemia 1. General Definers. Nie słyszałem o tym. Całkiem fajne. Ale czas przejść do tego, co zamówiłem. Pierwsze, co jest, to wydanie z New 52 Shazam. Historia zamknięta, wersja anglo-amerykańska. Wolałem amerykańską, łatwiej w dostępie, łatwa w dostępności i jest to bardzo fajna. Tutaj zeszyt komiksowy. Year of the Villain, The Infected, King Shazam. Just Scream the World. Tutaj mam pierwszy numer Shazama z DC Universe teraz. A tutaj mam jeszcze drugi numer Shazama z DC Universe. Okładka ze Świętym Mikołajem. O. I teraz czas na to, co jeszcze zamówiłem. Jedną dobrą historię. Znaczy komiks o Batmanie. Batman Detective Comics, tom pierwszy, Oblicza Śmierci. Więc moja kolekcja komiksów w tym czasie się trochę powiększyła.
Nie postaram się zrobić film, że pokażę wam wszystkie komiksy, jakie aktualnie mam. Teraz spróbujemy sobie jakoś to ułożyć. I voila. I tak się oto prezentuje każdy z komiksów. Detective Comics tom pierwszy, Oblicze Śmierci. Ten akurat DC Essential Graphic Novels, jakie można akurat znaleźć. Shazam. Ho, ho, ho. Kłopoty z matmą. Król Shazam. Zainfekowany. I Shazam z New 52. I to jest wszystko. Oto co znaleźliśmy w paczce. Dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli chcecie zobaczyć moją całą kolekcję aktualną, to napiszcie w komentarzu. Albo i nie. Dobra, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i do następnych filmów. Na razie, cześć, pa pa!